Witam Was tutaj, Jakub Merlin. No i przyszedł czas na święta, <laughs> składanie życzeń. No i co, no i ze swojej strony chciałbym każdemu z osobna, każdemu mojemu widzowi i albo osobom, które ja oglądam, życzyć wesołych, przede wszystkim spokojnych świąt, żebyście nie mieli żadnych akcji, bo wiecie, jak to tam różnie bywa. Przede wszystkim spokojnych i właśnie zdrowych, żebyście mieli tam zdrowie i tak dalej. Ja nie jestem dobry w składaniu życzeń, jak zapewne wiecie, nie potrafię ich składać, no to mogę wam jeszcze życzyć smacznego jedzenia, to oczywiście. Musicie mi także wybaczyć, że będą oczywiście te takie dziwne cięcia, bo nagrywam znowu tym Windowsowym nagrywaczem dźwięku. Tak, no i ten, i co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, smacznego jedzenia, nie wiem, no, prezentów, bo też na pewno, no każdy czeka, no to jednak to są prezenty, tak? To są święta jednak, prawie jak Boże Narodzenie. No, także to chciałem wam życzyć, no nie wiem. Może jakieś takie informacje, no tak, w niedzielę i w piątek to są święta, to jest... Być może prawdopodobnie nic się nie pojawi na moim kanale, może ewentualnie jeden odcinek dziennie, ale naprawdę to jest wątpliwe, no bo ja raczej nie spędzę tego przed komputerem tych świąt. Także no. No to jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, życzę spokojnych, wesołych świąt. Ja myślę, że tam w tle zobaczycie obrazki na przykład potraw, które my jemy na Wielkanoc. Oczywiście nie naszych, bo nie chce mi się robić i wyjmować z lodówki, bo mnie chyba mama zabiła. Tylko podstawię tam właśnie jakieś zdjątka i no i tyle. No to co, życzę jeszcze raz wesołych świąt, spokojnych i zdrowych. No. Dzięki za słuchanie i cześć.